W tej chwili mamy beneficjentów w sumie po tych prawie dwóch latach osiemset siedemdziesiąt osób, ukochanych uchodźców z Ukrainy. Ale nie tylko z Ukrainy, bo również z Białorusi i mamy również uchodźców z Turcji, z Azerbejdżanu. Kursy nasze dzielimy na dwie główne grupy. Jedna grupa to są kursy językowe, czyli bardzo istotna sprawa, polegająca na tym, żeby złamać barierę języka. Mamy kursy języka polskiego, mamy kursy hiszpańskiego. Naszym strzałem w dziesiątkę, który bardzo się spodobał naszym beneficjentom, to były kursy sektora beauty, czyli makijaż, manikir, fryzjer. Następnym kursem, który był strzałem absolutnie w dziesiątkę, to był kurs kasy fiskalnej z, z elementami księgowania oraz najważniejsza sprawa, florystyka.
Przyjechałam od razu po wybuchu wojny, przyjechałam z Tarnopola. Akurat jeszcze przed wybuchem wojny kupiliśmy mieszkanie, zrobiliśmy remont i wszystko zostawili. Usiadliśmy w samochód i przyjechaliśmy do Polski. Z mamą swoją i z synem. Przyjechałam do Polski i em, pracowałam jeszcze zdalnie jako główna księgowa, e, bo myślałam, że jeszcze tam miesiąc, drugi i wszystko skończy się i e, możemy wracać do Ukrainy. Ale wojna nie skończyła się i gdzieś rok, jak wojna już wybuchła, tak, to zdecydowałam się, że trzeba coś robić tutaj w Polsce, żeby tu zarabiać, bo w Ukrainie pensja była taka, no nie bardzo taka wysoka, żeby pozwolić sobie normalnie mieszkać tutaj w Polsce. Znalazłam w internecie, na Facebooku, że Czerwony Krzyż taki robi mm, kursy dla księgowych. To jeszcze na tym kursie to złożyłam C V i zaczęłam wysyłać do różnych biur księgowych, żeby po prostu dostać. I praktycznie od razu zadzwoniła do mnie pani, właścicielka biura księgowego, i powiedziała, że mogę przyjść na rozmowę kwalifikacyjną. W piątek byłam na rozmowie kwalifikacyjnej i w poniedziałek już wyszłam do pracy jako księgowa. Zadzwonili do mnie mm, właściciele firmy takiej dużej i powiedzieli, że potrzebują głównej księgowej. I od sierpnia pracuję jako główna księgowa w W takiej dużej firmie, która zajmuje się importem, eksportem. Dzięki temu projektu e, dostałam bardzo dużą wiedzę, dostałam takie mm, wsparcie, tak, że wszystko u mnie będzie w porządku.
Я особисто і закінчив, і брав участь в організації, щоб було краще, по курсу по, по навчанню польської мови А один і А два. По-перше, я якось не думав, що е, наука психології така сильна. І я сам особисто на собі, на аутотренінгах себе, так сказати, спасав. І дякуючи, якщо там проходить цей аутотренінг, виходиш там звідти і багато вирішуєш питань, які раніше вирішити не міг. На сьогоднішній день, дякуючи працю в підставову міжнародну школу, значить, технічна от, ну, людина, то школа відкривалася, то на нас лежала від, відповідальність експлуатація будинків і так далі. І все, що туди відноситься. Тобто електрика, сантехніка. І оцим всім зусиллям дуже багато людей отримали допомогу в плані працевлаштування.
Zwrotna informacja od naszych beneficjentów, że te, te nasze działania pozwoliły i kursy zawodowe, i pomoc psychologiczna, i kurs języka polskiego, że pozwoliły znaleźć pracę i dały najważniejszą sprawę, mianowicie zmniejszenie alienacji językowej i kulturowej osób, które są naszymi beneficjentami.